Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym do szkoły, czyli trzecim filmem z tegorocznej serii Back to School. Słuchajcie, ja bym się nigdy nie spodziewała, że nagram jakikolwiek, kiedykolwiek haul zakupowy, ale jak zapytałam się Was na moim Instagramie, jaki film z tegorocznej serii Powrotu do szkoły chcielibyście zobaczyć, to część z Was pisała właśnie, że chciałaby zobaczyć haul zakupowy, także oto i jestem. Bez takiego zbędnego przedłużania, wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą w haulach zakupowych do szkoły jest plecak, ale mo- mogę się mylić, ja nie wiem. Natomiast ja nie zmieniam plecaka co roku, ale teraz jest ten rok, kiedy ym, moja mama kupowała plecak na jakiś sobie, na jakiś tam jeden wyjazd, ja go biorę zaraz na drugi wyjazd, a że ten plecak mi się podoba, to y, stwierdziłam, że mogę go sobie wziąć do szkoły yy, i w pierwszy raz nie jest to żaden wans. Yy, jest to taki różowiutki plecak, yy, jakby to powiedzieć, prostokątny, troszeczkę inny niż miałam dotychczas, yy, nawet kształtem. Natomiast kolor zdecydowanie mój yy, ulubiony, <laughs> czyli różowy. Już nawet sobie przyczepiłam yy, tutaj z moim imieniem, bo gdzieś znalazłam, akurat miałam taką y, zawieszkę z imieniem Malwina, więc sobie przyczepiłam. E, I wydaje mi się, że naprawdę może się sprawdzić, jeżeli jakościowo będzie dobry, bo, bo nie wiem, bo go nie używałam jeszcze. Natomiast wydaje mi się, że może się sprawdzić, dlatego że tak, ma dwie z dwóch stron przegródki na cokolwiek, na przykład na wodę. Ma tutaj jedną mniejszą, ale styl sporą przegródkę na na przykład kosmetyczkę. Ale to mówiłam Wam w poprzednim filmie prawdopodobnie o tym, co warto kupić i tak dalej, więc tu mi się myślę, że większość się zmieści. Tutaj też jest fajne takie zapięcie, ja wątpię, że kiedykolwiek będę go używać. Natomiast w środku totalnie jakby zwykły z jedną przegródką tutaj, co też mi się podoba. I on jest z, ze Sprandi, jak widzieliście pewnie, kupiony w C C C za jakieś osiemdziesiąt złotych albo nawet mniej. I przy każdej rzeczy, jak pamiętam, to postaram się Wam mówić, skąd ją mam i za ile mniej więcej kupiłam. E, Okej, mam tu tyle rzeczy, nie wiem, czego zacznę. Może po kolei, jak, jak to było z kolejnością. Oczywiście mam planer. Planer, kalendarz, zwał jak zwał. E, I to jest kalendarz, który ja kupiłam w Action za jakieś dziesięć jedenaście złotych, więc jeśli chodzi o takie planery, to kalendarze to polecam bardzo do Action i, i sobie poszukać, bo są dość tanie w porównaniu do jakby planerów, gdzie, nie wiem, w, jakichś, w jakichkolwiek innych sklepach. I to był kalendarz, który, w którym ja musiałam sobie uzupełnić tutaj jakby dni i miesiące powpisywać.
Ponieważ tak jakby, wie-, wiecie, można było go kupić i wykorzystać za trzy lata i też by było ok. Więc ja już go sobie uzupełniłam od razu, jak kupiłam. On też te, o tyle fajny był, że miał tutaj takie naklejeczki. Ja lubię takie bajery i miał tutaj naklejeczki. A to jeszcze włożyłam sobie zdjęcie, ale tutaj miał naklejki i tak dalej. Eee, I na końcu ma, e, te notatki, no to jak chyba każdy kalendarz. I jeszcze dalej ma listy do zrobienia, też takie. Mm, dla mnie, y, osobiście kalendarz, planer, szczególnie na początek roku szkolnego, żeby się ogarnąć, żeby wpisywać wszystkie, wiecie, sprawdziany, niesprawdziany, y, w jedno miejsce jest, y, bardzo dobrą opcją. Ja nie jestem zwolenniczką wpisywania na przykład gdzieś tam elektronicznie, czy coś takiego, na przykład na telefonie. Jak, chyba że muszę gdzieś tam szybko coś zapisać, no to wtedy tak. Natomiast tak ogólnie bardziej wolę sobie wpisywać gdzieś na papierze. Dla mnie jakoś, wiecie, telefon mi się kojarzy z totalnie, wiecie, y, robieniem czegoś innego niż szkoła i zawsze za szybko się mogę ro-, rozpraszać. A jak mam, wiecie, długopis w ręce, papier, to zawsze jest trochę inaczej i, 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 i to tyle. Nie, nie mam się co więcej rozwodzić nad tym kalendarzem. E, I razem tego samego dnia kupiłam sobie taki zeszyt, który jest teraz moim journalem. E, nie wiem, czy to jest z serii Back to School, natomiast, e, pomaga mi się to na pewno zrelaksować i, e, generalnie spisywanie swoich myśli jest całkiem fajnym pomysłem, jeżeli chcemy się jakby nawet poznać, powiem Wam szczerze. Też troszeczkę się poznałam przez takie pisanie i faktycznie docieranie do tego, e, co ja tak naprawdę chcę, kim tak naprawdę jestem i tak dalej. Także tutaj też Wam, e, powiem, też mam z Action za jakieś dziesięć złotych. Ok, kolejna rzecz z Action, y, tego samego dnia kupiona, to jest taka tablica. To jest tablica, y, do pisania po niej. I od razu zaopatrzyłam się w gąbkę i takie markery do niej, y, aby pisać sobie listy na przykład do zrobienia czy coś takiego, bo często takie listy spisywałam gdzieś właśnie na kartce czy coś. E, a takie typowo, wiecie, na przykład na ten dzień, na ten wieczór listę do zrobienia, a jak ją sobie trzymam na biurku, to zawsze mogę sobie, e, spisać, e, i, i mieć. I także to też jest z Action za dziesięć złotych albo dziewięć to, a to ten zestawik za mm, dziewięć, nie pamiętam już dokładnie. Przejdźmy może teraz do rzeczy z, z czego? Z Pepco może. Mam dwie chyba rzeczy. Kupiłam sobie, słuchajcie, w Pepco, y, ołówki. E, wiecie co, ołówki jak ołówki, ale one kosztowały całe dwa złote, a jest ich tutaj sześć. E, mm, No dobra, sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. One nawet mają gumkę, nie? One są, one są nastrugane, yy, dlatego je kupiłam. Yy, I kupiłam sobie jeszcze takie yy, znaczniki też w Pepco. Kupiłam trzy opakowania, bo były po trzy złote jeden. Yy, w dwóch różnych kolorach występowały, jakby tutaj kolorystycznych. Jeden taki i dwa jeszcze mam inne troszeczkę, ale już ich nie przyniosłam tutaj, natomiast takie znaczniki też mi się przydadzą, czy to do książek szkolnych, czy to do książek zwykłych, jak czytam. I jeżeli chodzi o Pepco, to chyba tyle. Nie, nie, nie. Nie mam chyba nic więcej. A nie, słuchajcie, czekajcie. Miałam, to kupiłam sobie jeszcze y, takie kredki pastelowe, dosłownie też za osiem złotych. dwanaście kolorów, także y, czasa-, czasami zresztą używam kredek, szczerze mówiąc, w szkole, nawet w zeszytach, ale one były jako, jakoś impulsywnie bardzo je wzięłam, więc też jakby to nic koniecznego, <laughs> bo ja jakby mam, mam takie coś, że lubię mieć kolorowych dużo rzeczy przy sobie. E, Okej, idziemy dalej. E, to też mam z Action, czyli to są e, spinacze, no te takie... Zabrakło mi słowa dzisiaj na to. Przechodząc teraz do rzeczy z Biedronki, to mam takie trzy e, zakreślacze z Pilota, ścieralne. One kosztowały jakieś, nie wiem, siedemnaście złotych, były nawet drogie. E, za tę cenę można by kupić lepsze zakreślacze, tak mi się wydaje. E, natomiast jak już e, kupiłam, to sobie ich teraz nawet używam tego różowego w moim journalu i tak dalej. E, fajny bajer, że można sobie właśnie pościerać jak coś, ale uważam, że można za tę cenę też kupić coś lepszego. Z Biedronki mam też takie długopisy standardowe, myślę, że każdy ich kiedyś używał, czarne, bo głównie czarnymi piszę. I nie wiem, skąd są te ołówki, ale moja mama mi wzięła te ołówki i powiedziała, że bardzo jej się podobały. Być może z Biedronki, być może z jakiegoś innego sklepu, natomiast zobaczcie, jakie są ładne. Akurat ołówków mam w tym roku pod dostatkiem, powiem wam szczerze, w tamtym roku ołówków mi brakowało bardzo. Wiecie, gdzieś tam jeden miałam w piórniku, gdzieś zgubiłam i później nie miałam przez jakiś czas, musiałam, jak chciałam ołówek, to musiałam się ludzi pytać o ołówek. I ostatnią rzecz, z, ostatnią rzeczą z Biedronki jest taki plik karteczek, wzięłam ostatni chyba. Um, ja w sumie co roku zużywam sporo tych karteczek i co roku kupuję prawie nowe, w sensie praktycznie co roku kupuję nowy na nowy rok szkolny. E, tym razem postawiłam na zwykłe białe, bo takie są najlepsze, nie samoprzylepne, tylko zwykłe karteczki do fiszek się przydadzą i do jakichś tam jeszcze innych rzeczy na pewno też się przydadzą, więc e, ja preferuję takie i leży mi sobie na biureczku bardzo ładnie.
Nie pamiętam za ile, za jakieś pewnie też dziesięć złotych czy coś takiego. Już ostatnią rzeczą z y, Biedronki to jest ten zeszyt z Oxforda, kartek osiemdziesiąt, em, rozmiar A pięć, jak widać. Em, czy jakby właśnie teraz przejdę do sekcji zeszytów, jeden mam z Biedronki, czyli ten, e, a zeszytów w tym roku nie kupowałam dużo, bo poza tym mam jeszcze trzy, trzy zeszyty i dwa takie dodatkowe, ale to są dwa jakby takie po prostu je wzięłam, ale to zaraz Wam opowiem o tym. Jak możecie zobaczyć, te trzy zeszyty z Oxforda duże, do jakichś takich, wiecie, przedmiotów typu chemia czy coś. Wzięłam takie trzy właśnie z Oxforda. One kartek mają osiemdziesiąt i one są z Carrefoura za piętnaście złotych za sztukę. I one były właśnie z promocji, dlatego je wzięłam. A powiem Wam szczerze, ta promocja była dlatego, że, tak mi się wydaje, każdy z nich jest tutaj lekko uszkodzony na, no, w tym miejscu konkretnie. I każdy z nich na, przez połowę zeszytu na tej stronie ma takie, widzicie tutaj? O, takie coś. Jakby od, coś się źle druko-, wydrukowało i to jest na różnych stronach i to jest na każdym zeszycie, tak jakby. Te wszystkie mają w tym samym miejscu to samo. I myślę, że dlatego te zeszyty były na promocji. Nie uważam, żeby to były takie rzeczy, które po prostu by mi tak wadziły, żebym ich nie wzięła, bo umówmy się, jeżeli chodzi o tą konkretną markę, że Oxford, osiemdziesiąt kartek, A cztery i tak dalej, piętnaście złotych to naprawdę nie jest duża, nie jest wysoka cena jak na standardowe jakby ceny te, tych zeszytów, bo normalnie w jakimś Empiku czy coś takiego bez promocji prawdopodobnie za taki zeszyt można byłoby dać nawet około trzydziestu złotych, więc piętnaście uważam, że spoko cena i także mam tutaj te cztery zeszyty kupione tak typowo pod jakieś przedmioty. Natomiast jeśli chodzi o zeszyty jeszcze, to znalazłam dwa w Action. Yy, znowu w Action. Takie. One już nie są do niczego konkretnego, one po prostu, em, po prostu je mam. Wzięłam je, bo były dość tanie, nie pamiętam, ten duży może około ośmiu złotych kosztował, ten pewnie no, mniej, nie pamiętam dokładnie ile. Tak coś mniej więcej mi, mi się kojarzy. E, I dlatego, że one mają kartki po dziewięćdziesiąt gramów, czyli tyle samo co kartki z zeszytów Oxforda, mają po dziewięćdziesiąt gramów. E, A jakby grubość kartek, jeżeli chodzi o zeszyty, jest dla mnie, jak patrzę na zeszyty, najważniejsza, no bo żeby mi tam nic nie przebijało i tak dalej. I bardzo mało zeszytów ogólnie ma tą gramaturę dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, e, a te, mimo tego, że dość w dobrej cenie, to właśnie mają e, grube strony, praktycznie takie, no właśnie takie jak z, z Oxforda, jak się patrzy, dosłownie praktycznie ko-, kolorystycznie też jest to samo, <laughs> te, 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 ta kratka tutaj. I tak jak mówię, mają też dziewięćdziesiąt gramów jak Oxfordy. Jak zobaczyłam, to się trochę zdziwiłam, więc powiedziałam, dobra, wezmę sobie, może się jeszcze do czegoś przydadzą. Mały i duży w ładnych kolorkach, E, także też polecam w ogóle właśnie iść do Action, jeżeli robicie takie zakupy, tam można fajne rzeczy znaleźć naprawdę w niewysokich cenach. Zostając jeszcze przy temacie zeszytów, pokażę Wam, tyle zeszytów mi zostało z poprzednich lat, kupione, niewykorzystane. Cztery zeszyty z Oxforda, małe, po sześćdziesiąt i po dziewięćdziesiąt sześć kartek. Mm, także ja w tym roku y, głównie y, chciałam kupić trzy duże zeszyty i ten jeden mały, a tamte dwa z Action to były takie dodatkowe, bo ja sobie kontynuuję zeszyty, tak, kontynuuję sobie zeszyty z zeszłych, y, zeszłego roku, jak mi po prostu zostało jeszcze z jakiegoś przedmiotu, to nie zaczynam nowego, tylko sobie po prostu kontynuuję. Nie pokazałam długopisów z, też z Carrefoura, yy, nic wielkiego, po prostu czarne długopisy, wszystkie mam czarne. I to chyba tyle w tym haulu zakupowym. Jak widzicie, tych rzeczy nie wiem, czy mam dużo, czy nie dużo. E, możecie mi dać znać. E, natomiast to są takie rzeczy typowo do szkoły, które mm, używam jakby do, do, do nauki, można powiedzieć. E, typu właśnie zeszyty i tak dalej. E, mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą <laughs> potrzebę oglądania haulów zakupowych. E, nie wiem, bo nie mam jakoś, wiecie, e, dużo nowych rzeczy, tak? Dużo rzeczy używam z, z, jakby z zeszłych lat. E, ale mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie na dole. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, niepodłoga oczytana, tam dodaję różne relacje, czasami są posty, także polecam mnie obserwować, aby być na bieżąco. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie, a my się widzimy w kolejnym filmie. Cześć!